Dobry wieczór, Natalia Kuźma dla kanału Najlepsza Polska Dziennikarka. Jesteśmy na gali Prime M M A osiem i jest ze mną Kaczor. Cześć.
Szczęść Boże, kłaniam się, siemanko.
Powiedz mi, jak wrażenia po walce?
Bardzo pozytywne, no wiesz, yy, gdy, gdybym przegrał, no to by było bardzo źle, a myślę, że no, każde, każde zwycięstwo cieszy, każde zwycięstwo cieszy, a tym bardziej, że przeżyłem naprawdę piekło w życiu swoim i, i jestem zadowolony, wiesz. Yy, chciał M M A, chci-, gościu chciał trenować w M M A, to znaczy się bić w M M A, <coughs> przepraszam. No ale jednak jakoś udało mi się z tego wykaraskać i, i cieszy mnie to zwycięstwo. Choć nie jest to jakiś wygórowany zawodnik, no ale oczywiście, że cieszy. Byłbym chyba głupcem, gdybym powiedział, że nie cieszy.
Tak, tylko że Jaś Kapela się już wcześniej bił.
No, no chłop ma, wiesz, ma, przepraszam, ma, on ma tam kilka walk, ma tam jakieś doświadczenie, to na pewno jakoś wpływa na psychikę człowieka. Ja jestem pierwszy raz w oktagonie, no wiesz, duża presja była, bardzo duża presja na mnie była.
Bardziej, że takie show dawaliście na konferencjach.
<laughs> No, wie co, <laughs> tak, tak.
Było to ostro.
No.
Najwięcej shotów było z waszego panelu.
No ja się, ja wiem o tym, ja sobie zdaję sprawę, no ale dotrzymałem słowa, jestem bardzo z tego dumny.
Szczerze mówiąc, po tobie nawet nie widać, że byłeś w oktagonie, nie ma żadnych śladów, masz może delikatnie czoło podrapane.
Ale to czoło to jest in, z innych rzeczy. To nie, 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 to z innych rzeczy.
Czyli to nawet nie od Jasia.
Tu mam jeszcze taki ślad, ale to całkiem inna historia jest. To nie, nie, to naprawdę yy, yy, myślę, że po-, muszę rzucić jak najszybciej papierosy.
Kondycyjnie pewnie słabo.
No kondycyjnie muszę rzucić papierosy na pewno i naprawdę jest potencjał na to, żeby robić duże, duże zamieszanie w tym oktagonie.
A jak ty się w ogóle czujesz w tym sporcie? Czy złapałeś takiego przysłowiowego bakcyla?
Na pewno mnie to motywuje, ta wygrana, na pewno mnie to motywuje i tak jak powiedziałem wcześniej, że na pewno będę cały czas trenował i czekają was niesamowite przygody. <laughs>
Czy ty czułeś ciosy od Jasia, które dostałeś?
W twarz nie, w twarz nie. Jak mnie zaczął dusić, coś tam zaczął dusić mnie, ale ja tam podwórko, po, po, podwórk, po podwórkowemu pająk się wykaraskał, nie?
No bo to była bardzo szybka walka.
No, no tak, no, no szybka, szybka, no ale wiesz, kurde, chłop trenuje chyba trzy lata, ja <laughs> trenuję dwa miesiące, no ale mówiłem, że to jest zderzenie dwóch innych światów i no i co, Jasiu przewraca tam oczami, gdzieś tam białkami, bo widziałem, jak go tam lekarze badali. Mi tylko ściągnęli, przepraszam, mi tylko ściągnęli z rąk te, banda- te bandaże i tyle, nie? I do domciu. Chcę jak najszybciej się wykąpać i marzę o wodzie z cytryną.
A ty, czy ty czułeś stres, jak wychodziłeś? Bo mówiłeś, że właśnie e, Jaś jakby już wcześniej wa- walczył, więc...
Szczerze, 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 Miałem bardzo pozytywny humor, ale cały czas miałem z tyłu głowy: uważaj wariacie na tlen, uważaj na tlen, uważaj na tlen. Ale, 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 ale ludzie, atmosfera, pełen chill, pełen luz.
Tlenu nie ma.
Ale miałem w głowie, gość trenuje tam trzy lata, yy, Małgośka, jakiś tam, on chciał to M M A, no to miał M M A. Gdzie ja tylko dzisiaj na dachu ćwiczyłem to M M A pięć minut, mi chłopaki pokazywali, jak w razie bidy się, kurde, z, tam z ploła zrobić czy coś. No naprawdę, pięć minut na dachu Polsatu tutaj byliśmy, bo ja byłem przygotowany na K jeden, nie? A Małgośka chciała w tym M M A, no i jest, no i no to jest jeszcze, no i było, no i było. No.
A czy słyszałeś swój narożnik w ogóle? Bo często jest tak, że właśnie jak wchodzisz do tego oktagonu, to cię odcina.
Słyszałem. Słyszałem. Słyszałem, właśnie słyszałem, słyszałem, słyszałem i popełniłem ten jeden błąd, że z tą nogą wyleciałem i mnie do parteru sprowadził. Ale ogólnie słyszałem, słyszałem, no, no naprawdę.
Czy ty jesteś y, z siebie zadowolony ze swoich umiejętności, przede wszystkim z tego, co pokazałeś dzisiaj na tej walce?
Może jestem zadowolony, może z umiejętności nie za bardzo, ale ze zwycięstwa jak, najba- jak najbardziej jestem zadowolony. Umiejętności jeszcze trzeba bardzo dużo szlifować, ale myślę, ja się szybko uczę. Ja mam y, doświadczenie podwórkowe, że tak powiem, od dziecka.
To znaczy?
Różne rzeczy się tam wydarzyły, różne rzeczy się działy. Nie będę przecież opowiadał, co tam się działo, nie? Ale różne rzeczy się działy.
A możesz powiedzieć.
A nie chcę. <laughs> No nie chcę za bardzo.
No dobrze, rozumiem.
No różne tam były bijatyki na podwórku. Jak to jest na podwórku? Ale wiesz...
Ty jesteś z Przemyśla.
Tak, tak, z Przemyśla jestem. Dokładnie.
Jeżeli chodzi o freak fighty.
Treningi, na pewno treningi, yy, treningi, rodzina, no i przede wszystkim trzeźwe życie. Taki jest plan. To był pierwszy etap na mojej mapie, żeby mm, dążyć dalej wciąż do trzeźwości.
Czyli tylko teraz jeszcze rzucić papierosy.
Jeszcze szlugi zostały, tak, no. Nawet jeszcze dzisiaj to chyba z ramę szlugów spaliłem przed tą walką. Wiesz, też emocje są, nie?
Tak, stres.
Mhm.
Nie da się jakby wykreślić całkowicie ze swojego życia, tym bardziej w takim ważnym momencie.
No naprawdę. W takim ważnym momencie jeszcze przez te, przez te, przez te struny przeszło, wiesz, dużo chemii w, w tym życiu, nie? Po dziewiętnastu latach myślę, że jest sukces dzisiaj, nie?
Super, ja ci bardzo gratuluję, dziękuję ci za wywiad i leć, odpoczywaj i ciesz się wygraną.
Dziękuję bardzo za rozmowę, bardzo miło i życzę te, sukcesu, życzę spełnienia marzeń.
<laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję.